O, witam pana, panie kawaler. Zaczęliśmy dziesięć minut temu. Czy mogę poznać e, powód pańskiego spóźnienia?
Pożar lasów deszczowych w Mandżurii.
Twoja stara.
Za duże jaja.
Urocze. Proszę zająć miejsce. Wracając do tematu. Część zawodników odbyła już tę rozmowę ze mną wczoraj, teraz na was kolej. Każdy z was otrzymał ode mnie broszurę informacyjną oraz dokumenty przygotowane przez pana prezesa. Zgadza się? Dobrze, więc cieszę się. W takim razie mam dla państwa przygotowane kontrakty. Ym, W razie pytań służę pomocą.
Ja mam pytanie, jeśli można.
Słucham naszego nowego ring announcera.
Kto za tym wszystkim stoi?
Pan prezes oczywiście.
Amerykanin?
Nie, stuprocentowy Polak.
Aha.
Hmm?
Ja mam pytanie.
Tak?
Za ile się sprzedałaś?
Radziłabym uważać na słowa, jeżeli nie chce pani, żeby pani przygoda zakończyła się już teraz, opuszczając tę salę. Dobrze, wobec tego rozdam już państwu kontrakty. Proszę się z nimi zapoznać. I w razie pytań, wiadomo, służę pomocą. Panie Rockstar, przekaże pan dalej? Dziękuję.
Szybko poszło, nie?
Jakiś problem, panie Kamilu?
Y, Nie, nie. Wszystko, wszystko gra.